Jakie nadzieje pokładasz w tej produkcji? Czy ta produkcja się sprzeda przede wszystkim? Bo chyba o zysk też tutaj chodzi.
Nigdy jak nie myślę o film, jak myślę o filmie przede wszystkim przez pryzmat finansów, to nie wychodzi. I to nie jest dla mnie najważniejsze. Przede wszystkim ważne jest to dla mnie, aby ta dzisiejsza premiera transferowała informację o tym filmie, że to jest film dobry, wartościowy i ma pewne motto do przeniesienia. Bo to jest dla mnie przede wszystkim największa nadrzędna wartość tego filmu. To nie jest tani film i prosty o prostytutkach. To byłoby zbyt łatwe i tanie.
Bo takie opinie się pojawiły po trailerach, które poszły.
Właśnie dlatego uważam, że jest to bardzo błędnie postawiona teza. Razem z Dorotą podeszliśmy do tego filmu w bardzo takim amerykańskim stylu. Bardzo nam zależało, aby scenariusz tego filmu był trudny do zaklasyfikowania w jednym kinowym gatunku. Dlatego moim zdaniem odwołuje on się i do gatunku dramatu, sensacji, psychologii, ale także erotyki. W tym filmie nie pada żadne nazwisko, nie budowany jest wokół żadnej osoby i jej rodziny ostracyzm. To pewne osoby swoją nadgorliwością same zaczęły zabierać głos i poddały się pewnej narracji mediów.
No tak, bo też...
To było na zasadzie uderz w stół, a nożny się odezwał.
Tak, bo jest też taka opinia, że ten film to też w pewnym sensie taka zachęta, że to jest bardzo intratne, powiedzmy, intratne zajęcie dla tych kobiet, które tam jeżdżą.
Nic bardziej mylnego. Ten film właśnie nie jest żadną zachętą, nie jest żadną promocją prostytucji, ani taniego życia. Ten film właśnie pokazuje, że nie wolno w życiu iść na skróty, że w przyrodzie nic nie ginie, że karma do ludzi wraca. I moją nadrzędną intencją tego filmu jest to, aby wychodząc z tego kina, rodzice, dorośli ludzie wiedzieli, że ich latorośle powinny być bardzo otoczone opieką w domu, że w tej mnogości wielu konkursów piękności, a także talent show kryje się drugie dno. I tam jest właśnie ten diabeł pogrzebany.